Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Eredivisie.pl i dzisiaj porozmawiamy sobie oczywiście o tej piłce holenderskiej, natomiast z perspektywy piłki tej troszeczkę lepszej z top 5 lig, gdyż porozmawiamy sobie o Arne Slocie, który jest podobno głównym kandydatem na trenera Liverpoolu, następcę Jurgena Kloppa, ale również inne zespoły oczywiście się nim interesują, zatem chciałbym Wam przybliżyć trochę sylwetkę tego trenera. Na początku, zanim przejdziemy do treści odcinka, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli Wam się spodoba, jeżeli możecie dać lajka, możecie skomentować, to wszystko się przyczyni do rozwoju kanału, będzie mi bardzo miło. A teraz jedziemy do odcinka. Arne Slot, trener Feyenoordu. Nie będę Wam przytaczał za bardzo tego, co wygrał, jakie ma wyniki, bo to wszystko możecie sobie sprawdzić w Wikipedii. Tak pierwsze z brzegu to oczywiście Mistrzostwo Holandii z tamtego sezonu. W tym sezonie wygrał już Puchar Holandii. Awans do Ligi Konferencji Europy, oczywiście przegrany z Romą Jose Mourinho. W momencie, kiedy był trenerem Feyenoordu, jego drużyna zawsze kończyła w pierwszej trójce. Walczył zawsze jak równy z równym z Ajaxem i z PSV, co w tym wieku wcale nie jest takie oczywiste dla portowców. Zaś do Feyenoordu trafił z AZ Alkmaar. AZ Alkmaar, w którym również odnosił bardzo dobre wyniki. Żeby Wam coś unaocznić, to może niewiele osób pamięta, ale w tym sezonie, kiedy COVID przerwał rozgrywki w Holandii, one zostały przerwane na poziomie około 2/3 sezonu, powiedzmy. I w tamtym momencie Ajax był na pierwszym miejscu, natomiast na drugim było AZ prowadzone właśnie przez Arne Slota z taką samą liczbą punktów, co wtedy nie było takie oczywiste w Holandii, gdyż Ajax był kompletnym dominatorem. Ale dosyć o jakichś tam właśnie statystykach, przejdźmy sobie do stylu gry, bo to pewnie Was najbardziej ciekawi. Arne Slot, żeby nie owijać za bardzo w bawełnę, żeby Wam coś uplastycznić, jak to mawia klasyk, jest trenerem typowo myśli holenderskiej, wysoki pressing, kreatywny atak, wysoki i intensywny pressing, który w tamtym sezonie robił niebotyczne wrażenie. Jak oglądałem mecze Feyenoordu, to aż się męczyłem i podziwiałem, jak oni skaczą do pressingu, jak robią to schematycznie, dobrze, z dobrym timingiem, jak agresywnie. Naprawdę imponująco to wyglądało. Również ta intensywność odznacza się w ataku. Bardzo jest duża wymierność pozycji w drużynie Arne Slota. Holender lubi kontrolować przebieg spotkania przez posiadanie piłki, ale również nie zamyka się do tej takiej typowej tiki-taki. Pod tym kątem chyba najbliżej mu będzie do Pepa Guardioli i wielu ekspertów go również porównuje do Katalończyka, nie tylko jeżeli chodzi o fryzurę. Jego drużyna wygrywa wysoko, lubią jego drużyny strzelać bramki. W obronie wygląda to raz lepiej, raz gorzej, natomiast wielu obrońców rozwinął, ale w Holandii nie jest drużyną, która traci wiele bramek. Najlepszym dowodem na to, jak ofensywnie gra drużyna Arne Slota, jest fakt, że tegosezonowy dwumecz z Ajaxem Amsterdam, czyli największym rywalem, wynosi 10-0 na rzecz Portowców. Wiadomo, że Ajax jest najsłabszy od lat, ale wygrane 4-0 na wyjeździe i 6-0 u siebie robią wrażenie, niezależnie od tego, w jakiej formie jest największy rywal. Jeżeli wgłębimy się trochę w taktykę stosowaną przez Arne Slota, to jego ustawieniem wyjściowym, takim ulubionym, jest wariacja 4-2-3-1, gdzie ci dwaj defensywni pomocnicy, tak zwani piwoci, są bardzo istotnymi elementami jego taktyki, zarówno w ataku, jak i w obronie, cytując kolejnego klasyka. Jeżeli chodzi o rozegranie piłki, tych dwóch defensywnych pomocników, w tym roku jest to Mats Wieffer, bardzo dobry defensywny pomocnik, jak również Quentin Timber albo Zerrouki, również tam to się wymienia w Feyenoordzie. Dwóch defensywnych pomocników cofa się bardzo głęboko do obrony, bierze piłkę, daje opcję przede wszystkim do rozegrania, przy czym ci dwaj boczni obrońcy przechodzą wtedy do przodu i gra jest kontynuowana przez właśnie tych dwóch pivotów. Oni odpowiadają właśnie za ten początek każdej akcji. Również w przypadku pressingu ci dwaj defensywni pomocnicy są bardzo istotnym elementem, gdyż w momencie, kiedy skrzydła i boczni obrońcy właśnie są wysoko i próbują naciskać drużynę przeciwnika, ci dwaj defensywni pomocnicy są zobligowani do szybkiego pokrywania tych bocznych sektorów, żeby po prostu szybki atak przeciwnika się nie powiódł. Tak jak już mówiłem, Slot angażuje tych bocznych obrońców bardzo do ataku, co jest spowodowane tym, że lubi grać on odwrotnymi skrzydłowymi, a czasami rolę jednego skrzydłowego pełni ofensywny pomocnik, tak jak w tamtym sezonie był to Sebastian Szymański, w tym sezonie czasami gra tak Calvin Stengs. I ci odwróceni skrzydłowi oczywiście schodzą do środka, próbują grać kombinacyjnie z napastnikiem, natomiast boczni obrońcy mają otwarte korytarze, bardzo ochoczo włączają się do akcji ofensywnych. Zatem podsumowując, jest to trener, który lubi tą ofensywną grę, lubi intensywność, lubi pressing, nie lubi kunktatorstwa. Na przykład właśnie tak jak już wspominałem o tym meczu z Ajaxem, oni tam prowadzili po pierwszej połowie 3-0, mogli z 5-6, a oni cisnęli do końca, żeby jak najbardziej upokorzyć Joden. Co im się udało, bo wygrali najwyżej w historii, to była najwyższa różnica bramek w historii na korzyść Feyenoordu, a również najwyższa przewaga w historii w przypadku tego dwumeczu, tego pojedynku. No a pomijając już fakt, że tam naprawdę jakby sędzia nie popełnił błędu, bo tam jeszcze karne powinny być i tak dalej, naprawdę to mogło się skończyć spokojnie dwucyfrówką, ale na szczęście <laughs> Ajaxu nie wszystko wpadało, choć naprawdę drużyna Slota zrobiła Ajaxowi z dupy jesień średniowiecza i to mówiąc bardzo delikatnie. Jak już mówimy o tym, że Arne Slot nie lubi kunktatorstwa i jest bardzo ambitnym człowiekiem, taki cytat na przykład, że Arne Slot powiedział na jednej z konferencji, że gdyby jego kolejnym krokiem była drużyna w Eredivisie, to uznałby to za porażkę, gdyż po prostu by się nie rozwinął. Widać tutaj Ten mental, tą ambicję, którą niewątpliwie trener klubu z najwyższej półki powinien posiadać. Jeżeli chodzi o to, jakim człowiekiem jest Arne Slot, to na konferencjach jest bardzo uprzejmą, spokojną, uśmiechniętą osobą, jest zawsze opanowany, czasami lubi sobie zażartować z dziennikarzami, ogólnie jest bardzo lubianą osobą, taki sympatyczny człowiek po prostu, da się go lubić, nie jest jakimś tam bucem, mało w ogóle jakichkolwiek negatywnych, o ile jakiekolwiek, ja się nie spotkałem na przykład na temat tego trenera. Podczas meczów przy ławce również jest raczej spokojny, stonowany, nie będzie skakał jak Jurgen Klopp właśnie, jeżeli mówimy w kontekście Liverpoolu, natomiast on żyje meczem, ale nie będzie tam warczał na sędziów, jak to Klopp miał w zwyczaju kiedyś. Czy to nie będzie też tak kopał bant jak teraz Xavi. Raczej radzenie z emocjami przychodzi mu dość łatwo. Wiadomo, zdenerwuje się, natomiast nie jest to furiat, który będzie rzucał na prawo i lewo. Jeżeli chodzi o jego relacje z piłkarzami, to jest to trener taki raczej w stylu ojca, przyjaciela, niż takiego dalekiego mentora, analityka. Zawodnicy wypowiadają się o nim zawsze bardzo ciepło, podobno jest bardzo serdecznym człowiekiem. A jeżeli już mówimy o zawodnikach i ich rozwoju, to bardzo ważną cechą Arne Slota jest to, że praktycznie każdy zawodnik pod jego wodzą zrobił ogromny progres. Pierwsze z brzegu nazwiska, to które mi przychodzą na myśl, to jest Kokcu i Szymański, którzy w tamtym sezonie byli jednymi z najlepszych zawodników Feyenoordu, mistrzowskiego Feyenoordu. Oni odeszli. Arne Slot zrobili dobre transfery w Feyenoordzie, ale dostał zawodników oczywiście nie do końca oszlifowanych, to on jeszcze mocniej jakby te luki wypełnił przez to, że rozwinął kolejnych liderów i nie wiem, czy nie są to nawet lepsi zawodnicy niż ci, którzy odeszli, ale żeby nie być takim gołosłownym, bo wiadomo, ja mogę sobie tutaj gadać bardzo subiektywnie, co uważam, czy ktoś się rozwinął, czy nie. Ale przytoczę Wam kilka skoków wartości z Transfermarkta, które pokazują, jak bardzo jakość, a także cena tych zawodników wzrosły za panowania w Feyenoordzie Arne Slota. Zacznijmy sobie od słowackiego obrońcy Dawida Hancko, który w momencie, kiedy przychodzi do Feyenoordu, i to się zgrało oczywiście z bytnością już Arne Slota w drużynie portowców, no, jego wartość wynosiła 7 milionów, obecnie jest to 35 milionów. Hartman, lewy obrońca, 400 tysięcy, obecnie jest warty 23 miliony. Lutsharel Geertruida, kiedy przychodził Arne Slot do Rotterdamu, był warty 5 milionów, obecnie jest to 35 milionów. Mats Wieffer, podobnie, w momencie przyjścia Arne Slota 800 tysięcy euro, obecnie 27 milionów. Quentin Timber, i to jest dla mnie najlepszy przykład. Quentin Timber to jest brat bliźniak znanego szerzej zawodnika Arsenalu Jurriena Timbera. Ja myślałem, że to on jest środkowym pomocnikiem. Ja myślałem, że to jest taki piłkarz przeciętny, on tam, no może za parę lat pojedzie do trochę lepszego zespołu, w lepszej lidze, jakiegoś przeciętnego zespołu w lidze top 5.
Nie spodziewałem się, że tak odpali, ale w tym sezonie, co on zrobił z tego chłopaka, to naprawdę chapeau bas. I Quentin Timber z 8,5 miliona w momencie przyjścia z Utrechtu obecnie jest warty 22 miliony, a to jest dopiero początek. Calvin Stengs, który pogubił się trochę w Nicei, przychodząc był warty 10 milionów, obecnie już jest to 15. No i największy skok Santiago Jimenez. Przychodząc do Rotterdamu warty 60 milionów, a w momencie najwyższym wartości za gry pod Arne Slotem jest to aż 50 milionów euro. Obecnie trochę jego wartość chyba spadła, natomiast Meksykanin pokazuje, jak bardzo Arne Slot potrafi rozwinąć zawodników. I teraz najważniejsze pytanie. Jakie są przesłanki ku temu, że Arne Slot poradzi sobie w Liverpoolu, czy to też do innego klubu trafi, ale załóżmy w klubie top 5 Europy, lig europejskich? No nie wiadomo tak naprawdę, bo co ciekawe, Arne Slot nigdy w swojej karierze trenerskiej nie miał kryzysu. Chłop nie przegrał nigdy 3 meczów z rzędu. Zawsze gdzieś tam zwycięstwo w cudzysłowie się wkradło. I to nie jest tak, że on nie umie sobie radzić z kryzysami, bo miał jakieś tam drobne dołki, zawsze wychodzili, ale nigdy taka poważna próba na niego nie przyszła. Pytanie, czy to jest wada, czy zaleta? No chyba zaleta w momencie, kiedy on po prostu nie był na tyle słabym trenerem, żeby spowodować takie dołki. Jeżeli miałbym obstawiać, oczywiście możemy sobie gdybać, Arne Slot posiada szereg cech, kompetencji, które go naprawdę predysponują do tego, żeby być bardzo dobrym trenerem na tle całej Europy, w czołowym klubie europejskim, jak na przykład Liverpool, i wydaje mi się, że jego charakterystyka, umiejętność kooperacji z klubem, rozwój młodych zawodników, styl gry, charakter pasują naprawdę na Anfield, ale musimy też pamiętać, że to jest Liga Holenderska i Erik ten Hag, który jest u rywala za miedzy, no nie robi najlepszej laurki. Też myślałem, że on sobie poradzi, ale to jest ogromna niewiadoma. Ci trenerzy są naprawdę dobrymi trenerami, natomiast czasami ta presja jest po prostu zbyt duża i nie każdy sobie poradzi. Tak samo jak zawodnicy sobie nie radzą, tak samo i nie radzą sobie trenerzy. Ja, szczerze mówiąc, trzymam bardzo kciuki za Arne Slota. Zbudował piękną drużynę w Feyenoordzie, zbudował piękną historię. Ten awans do Ligi Konferencji Europy, mistrzostwo, teraz puchar. Naprawdę przyjemnie się oglądało. Będę trochę tęsknił, ale jako kibic PSV też trochę nie, bo zawsze był bardzo trudnym rywalem i człowiek się szykował na bardzo ciężkie przeprawy. Był to godny rywal, ale raczej nieuniknione, że jego przygoda w Holandii się zakończy. Zakończy się, ale oczywiście w piłce nigdy nic nie wiadomo. Rok temu był już podobno w drodze do Tottenhamu, żeby przejąć Spurs, ale ostatecznie postanowił zostać w Feyenoordzie. Teraz też nie wiadomo. Dodatkowo trzeba zapłacić za niego klauzulę, która dla takiego bogatego klubu jak Liverpool nie powinna być żadnym problemem. Natomiast nie jest to tak, że Arne Slot powiedział już, że dobra, odchodzę, nie ma mnie. Zatem co się stanie, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że trener Feyenoordu sobie poradzi, gdyż mówię, jest to po prostu osoba sympatyczna, bardzo dobrze ogląda się jego drużynę i życzę takim <laughs> ludziom po prostu, żeby odnosili sukces w piłce, bo o to w tym wszystkim chodzi. A Wy co sądzicie o następcy Jurgena Kloppa? Czy myślicie, że Arne Slot sprawdzi się? Czy się boicie powtórki Ten Haga? Dajcie znać w komentarzach. Na koniec oczywiście jeszcze raz zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania i tak dalej, jeżeli Wam się podobało. My się słyszymy następnym razem. No i na razie.